Jak się pan nazywa?
No, cześć, jestem Szymon.
Jacy są sławni Polacy?
Na przykład jest Chopin, jest Maria Curie, jest Poniatowski, jest, jak się nazywa, Kościuszko był słynny.
Jak zarobić 1 000 000 złotych?
1 000 000 złotych. Ja bym powiedział, że najlepiej można zarobić poprzez na nieruchomościach. Najlepiej jest na nieruchomościach. Najłatwiej kupić, wyremontować, odsprzedać albo zbudować coś nowego od początku.
Kupić i odsprzedać, tak?
Tak jest najłatwiej, najlepiej.
Okej. Co pan lubi w Warszawie?
Dziewczyny warszawskie są fajne, ale oprócz tego nie, jest fajnie. Klimat, ludzie są mili, kultura jest trochę.
W co pan wierzy?
Wierzę w wartości Zachodu, wierzę w wartości, no myślę, że to nasi ojcowie dobrze przemyśleli już wszystko. Myślę, że tego powinno się trzymać.
Co mógłby pan poradzić młodemu człowiekowi, który wchodzi właśnie w życie dorosłe?
Żeby zrozumiał, że dyscyplina to jest wolność. To jest taki odwrot akurat, ale że im więcej masz personalnej dyscypliny dookoła swoich takich habitów, to będziesz miał lepsze życie. Jeżeli chodzi o zdrowie, o medytację, o czytanie dobrych informacji. Szczególnie myślę, że jest ważne znać angielski, bo jest większość książek dobrych jest po angielsku.
Okej, okej. Skąd pan jest i co tam warto zobaczyć?
Ja jestem z Kolumbii, żyję przez ostatnie 10 lat w Kolumbii i żyję tam, bo jest po prostu najlepiej. Jest dżungla, jest super pogoda.
Co można tam zobaczyć?
Przede wszystkim myślę, że natura jest super i pogoda jest super i tam jest wspaniała energia, jest dużo rozmaitości w środowisku i właśnie i to czuć, że to jest tak są miasta w dżungli takiej. Także to jest bardzo fajne, no.
Okej, okej. Ostatnie pytanie. Czy woli pan kawę czy herbatę?
Kawa, zawsze kawa, tylko że rano, zależy, a herbata bez kafeiny wieczorem.
Okej.
No.
Dzięki wielkie za wywiad.